Hejka, kochani. Dzisiaj będziemy sobie robić i to będzie taki tutorial na bransoletkę z koraliku. Tutaj ogólnie jem sobie muffinkę. Nie wiem, po co wam to nagrywam, ale po prostu jest bardzo, bardzo, bardzo pyszna. Sorry, że takie będzie przyspieszone, ale nie pokazuję głosu mojego. Przechodzimy do potrzebnych rzeczy do wykonania. Oto na przykład takiej oto bransoletki. Mam taką bransoletkę, akurat mam jeszcze taką, ale to jest cudowna i ogólnie prawdopodobnie dzisiaj będzie haul z Temu, ponieważ przyszła mi już paczka, ale jestem na działce, więc dzisiaj wrócę i będzie unboxing paczki z Temu. Pierwszą rzeczą są koraliki, oczywiście. Tu nie wnikać, mam pierścionki, ale takie koraliki różne. Albo takie płaskie. Tu już mi się akurat kończą, ale trudno. Jakieś ozdóbki czy zawieszki, ale to niekonieczne jest, bo nie trzeba, ale można. Tylko moim zdaniem z ozdóbkami są ładniejsze. Chyba już mówiłam, ale nie wiem, są potrzebne nożyczki. Ja mam takie, ale to bez różnicy. Hehe. Oczywiście żyłka. Ja mam taką z Temu. Mam zapięcie, ale jakby nie pokażę wam, jak to się robi z zapięciami. Także no. To jest taki tutorial dla początkujących z robieniem bransoletek, bo ja na przykład robię już je prawie rok bransoletki. No, to widzimy się zaraz, kochani. Widzimy się zaraz. Będę używać takiej żyłki, ponieważ ta mi się już skończyła, ale tą mega, mega, mega polecam. Okej, czyli wybieramy sobie kolorki, których będziemy używać. Sorki, nie wiem, czy to słyszeliście, ale grupa, w sensie szkoły, do mnie dzwoniła, ale nieważne. Ja wybrałam sobie takie kolorki oraz jako ozdóbkę takiego oto pięknego kwiatuszka z uśmieszkiem. No także tak wyglądają kolorki i teraz będziemy sobie nakładać na tą oto żyłkę, ale chyba, wiecie, rozumiecie, jak nakładać, ale mogę wam pokazać. Dobra, także mamy żyłkę. I nakładamy. Po prostu tak, bierzecie żyłkę i tak tutaj normalnie cały czas nawlekacie. No po prostu nawlekacie i to tyle. Łatwo się nawleka, co nie? Ale też będę musiała wam pokazać, jak zawiązać bransoletkę, ponieważ takie łatwe to nie jest. Też bardzo długo musiałam się uczyć zawiązywać bransoletki, ale jak już się nauczyłam, to dla mnie już to, jakby dla mnie jest to mega łatwe, bo ponieważ się nauczyłam, ale dla takich początkujących jak byłam, no to nie byłoby łatwe. To widzimy się zaraz, jak będę już miała skończoną. A i ja mówię tak, że ja na końcu tej ozdóbki, jak już skończę to robić, czyli tą bransoletkę, tak? I dopiero potem skończę robić, jak skończę robić, to potem dopiero nakładam na końcu ozdóbkę, bo po prostu ja tak robię od zawsze, bo niektórzy robią tak, że robią na środku. W sensie, jak już mam połowę, to już daję na środku, ale ja tak nie robię, ponieważ wiecie, jak będzie jakoś krzywo czy coś, to widzimy się zaraz, jak już będę dawała ozdóbkę, to do zobaczenia, do zobaczenia. Już dałam ogólnie ozdóbkę i będziemy sobie zawiązywać bransoletkę. Bierzemy te dwa końce, tak, tutaj na dół. Tak, jeszcze raz pokażę. Dobra, czyli pokazuję jeszcze raz. Bierzemy dwa końce, sorry, że zatrzymałam, ale nie mówię czemu. Tak, tutaj na dół i tak. Tak, na dół i tak. Mam nadzieję, że widzieliście. Pewnie nie, więc jeszcze trzeci raz lepiej pokażę. Tak, bierzemy dwa końce. Jeden na dół, czekajcie, jeden na dół i tak, i gotowe. Teraz tak 5 razy. Okej, już zrobiłam 5 razy. I teraz będziemy odcinać. Okej, tak wygląda. Ładna, oceniam ją 8 na 10 i ja już kończę. Mam nadzieję, że podobają wam się takie filmiki, jak mówię, może są ciekawsze. To ja już kończę. Mam nadzieję, że pomogłam. Pa, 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 kochani.